Widok na zamek Czocha z drona. Zbudowany był w tysiąc dwieście czterdziestym siódmym roku na polecenie króla czeskiego Wacława pierwszego. siedemdziesiąt lat władają nim książęta piastowscy, między innymi Bolko drugi Mały. Potem wraca z powrotem do Czech i najdłużej, bo blisko dwieście pięćdziesiąt lat, należy do klanu Nosic. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku następuje zmiana i podupadły zamek kupuje drezdeński producent cygar Ernest Gutschow i odbudowuje ten zamek, przywraca jej historyczny wygląd z tysiąc siedemset trzeciego roku. Kupuje dzieła sztuki i przywraca mu przepiękny wygląd. Gdy po drugiej wojnie światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku opuszcza zamek, zabiera część rzeczy, ale dużą część ukrywa w różnego rodzaju schowkach, bo myśli, że kiedyś wróci do zamku i odzyska. Służba, która została w zamku, miała oddać wszystko, co się znajduje żołnierzom, aby ci nie zniszczyli tego zamku doszczętnie. Po wojnie wojsko utworzyło tutaj dom wczasowy, a dzisiaj jest to ośrodek hotelowo-konferencyjny.